Dzień dobry Państwu, z tej strony Sławek Grochowina. Chciałem Państwa zaprosić na cykl reportaży dotyczących czegoś, co się nazywa Żyć zdrowo, ale jak? To jest mój autorski program. Poświęcony jest całkowicie naprawdę, Szanowni Państwo, zdrowiu. I teraz dlaczego akurat do tego tematu chcę nawiązać? Wiele lat temu, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku niestety zachorowałem onkologicznie, czyli dostałem wyrok. Jestem po jakiejś tam operacji, po dwóch dniach prób podania chemioterapii. Organizm niestety mój odrzucił to. Tutaj nie będziemy o tym dyskutować, czy to dobrze, czy źle, bo to jest akurat zupełnie inny temat. Natomiast faktycznie kolejne konsultacje, to co się działo, wszystkie taki cały ten proces leczenia, kolejna operacja, kolejne próby podawania ciężkiej chemii, skończyło się tym, że no niestety lekarze poinformowali mnie, że nie damy rady dalej pana prowadzić, nie jesteśmy w stanie nic więcej zrobić, ma pan żywe komórki rakowe w organizmie, no i niestety musi pan sobie po prostu uporządkować swoje sprawy, czyli taki wyrok. I teraz z tym wszystkim, szanowni państwo, co ja zrobiłem? No oczywiście udałem się do bonifratów, do y, ojców właśnie tych zakonników, którzy mają przeogromne doświadczenie, jeżeli chodzi o y, zioła, kompozycje ziołowe, ziołolecznictwo, a w związku z tym, że zioła mi zawsze towarzyszyły od najmłodszych lat, lat z jakiegoś powodu akurat tak się złożyło, że bardzo lubię eksperymentować w kuchni, dobierać do potraw właśnie zioła i potrafię ten sam kawałek mięsa przygotować na różne sposoby, że nie będzie nigdy wiadomo, czy to jest dziczyzna, czy to jest indyk, czy to jest wołowina. I teraz tym wszystkim, skoro ziołami można wyciągnąć takie kompozycje smakowe, zapachowe, a również można przyrządzić sobie różnego rodzaju herbatki, to pytanie, dlaczego właśnie z tej wiedzy nie skorzystać? I tak się akurat potoczyły te moje losy, że ojcowie bonifraci zaczęli prowadzić mój problem, dobierać mi różnego rodzaju kuracje ziołowe. To było wszystko suszone, czyli ja musiałem, no niestety później jakoś w lutym próbować wywietrzyć kuchnię, ale efekty były, czyli nie było postępu już choroby i coś zaczynało fajnie wyglądać w tym organizmie, iść do przodu. Też na mojej drodze stanął lekarz, który ma bardzo duże doświadczenie w medycynach wschodu. Też mnie ukierunkował na pewne rośliny, które w moim przypadku powinny być kluczowe dla zdrowia. I teraz z tym wszystkim, szanowni państwo, jak zacząłem sobie to tak wszystko gromadzić, czyli powracać do zdrowia, coś tu usłyszałem, coś tam usłyszałem, ktoś mi coś podpowiedział, ktoś mnie gdzieś na jakieś spotkanie zaprosił. Zacząłem zajmować się zagadnieniami powrotu do zdrowia, analizować, co się dzieje na tym rynku, jakie są niestety sposoby produkcji żywności, bo to już wtedy niestety zniesiono też polskie normy żywnościowe, zaczęto dziwne takie elementy wprowadzać jak dodatki żywnościowe, które są oznaczone symbolami E coś tam. I teraz tym wszystkim właśnie żyć zdrowo, ale jak? No zacząłem naprawdę, słuchajcie, czytać etykiety, sprawdzać, co kupuję do jedzenia.
I tak się to jakoś potoczyło, że słuchajcie, mnie to pochłonęło bez reszty, do tego stopnia, że ja się przebranżowiłem. Ja byłem etatowcem, ja zupełnie czym innym się zajmowałem, w innym kierunku pracowałem, się rozwijałem i któregoś dnia, no jakoś tak fajnie to, uważam, że bardzo fajnie to wszystko się złożyło, że zacząłem sam promować zdrowy styl życia, zwracać uwagę na to, co jem, co robię, w jaki sposób się suplementuję, czym po prostu się odżywiam, jakie dodatki żywnościowe po prostu należy unikać. Jeżeli na przykład już wiemy, bo też Unia zakazała niedawno dwutlenku tytanu, to w tym momencie, jak się okazało wcześniej, gdzie człowiek bardzo dużo czasu, energii poświęcał, żeby uświadamiać akurat przynajmniej znajomych, że taki dwutlenek tytanu jest mocno szkodliwy, on jest jako dodatek do wielu rzeczy, nie tylko w żywności, bo również i w różnego rodzaju produktach niby leczniczych, zdrowotnych. I teraz, szanowni Państwo, co zacząłem robić? Sprawdzać naprawdę również, za namową akurat właśnie tego lekarza z koneksjami wschodu, jakie rośliny warto do swojej kuracji dać, żeby one mi regenerowały wątrobę, żeby one mi regenerowały jelita, żeby mój krwioobieg wrócił po prostu do właściwego swojego tego składu, żeby wyrównać to P H organizmu. I również w tym momencie zacząłem zgłębiać wiedzę do tego stopnia, że jakiekolwiek kongresy medycyny naturalnej, alternatywnej, jakieś ciekawe wykłady, ja po prostu tam byłem. Chłonąłem tą wiedzę do granic możliwości i to spowodowało, że już w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli wiele lat później, przeszedłem całkowicie na rynek fitoterapeutyczny, czyli zająłem się już na bardzo dużym takim poziomie edukacyjnym pokazywaniem różnicy, czym na przykład jest suplement, który jest uzupełnieniem naszej diety, ale również czym mogą być suplementy o wyższym poziomie, czyli tak zwane suplementy fitoterapeutyczne. One są już certyfikatami D E R, czyli te certyfikaty świadczą o zawartości ekstraktu. One są również podane w wartościach w miligramach. I tutaj właśnie na te wszystkie rzeczy ja będę chciał zawsze Wam zwracać uwagę, żebyście czytali składy. To nie chodzi o to, czy wy macie to kupować, ale jeżeli już decydujecie się coś robić dla swojego organizmu, poprawiać to zdrowie, to dokładnym tego słowa znaczeniu sprawdzajcie składy. Bo często jest tak, że ja biorę jakiś produkt i na przykład, ok, tutaj coś tam piszę, tak? No ok, co piszę? No ekstrakt. No to my jesteśmy zadowoleni, że kupiliśmy ekstrakt, ale ekstrakt może być na przykład jeden do jednego, a może być dziesięć do jednego, czyli dziesięciokrotnego zagęszczenia. I teraz bardzo często jest tak, że ten właśnie produkt o nazwie ekstrakt, gdzie jest D E R jeden do jednego, czy nawet nie pisze D E R jeden do jednego, ale tylko jest informacja o ekstrakcie, bardzo często, powtarzam, wygląda to tak, że tam nie ma naprawdę zagęszczenia. Teraz jeżeli już producent zaczyna umieszczać certyfikat D E R, załóżmy dwa do jednego, cztery do jednego, dziesięć do jednego, To on się już chwali. Dlaczego? No bo to jest bardzo wysokiej klasy produkt. Jest zupełnie inny proces technologiczny. I teraz jeżeli my zaczynamy patrzeć też już wybierać tą suplementację właśnie w oparciu o te certyfikaty D R, zwracajmy też uwagę na coś, co się nazywa wartość w miligramach. Bo może być tak, że dostaniemy fajny produkt, wydawałoby się na pierwszy rzut oka, bardzo fajny produkt z certyfikatem D R, jest tam na przykład sto trzydzieści miligramów wartości odżywczej, a taki sam produkt, powiedzmy, czy zbliżony produkt o tej samej, powiedzmy, o tych samych właściwościach ma już czterysta do pięciuset miligramów tych składników odżywczych. To teraz moje pytanie znowu jest takie, czym uzupełniona zostaje ta brakująca masa? Często ja słyszę, że to są naturalne produkty. No tak, ale mąka też jest naturalna. Niekoniecznie polecam ją akurat stosować. Bo teraz tym wszystkim, jak ja zacząłem, szanowni państwo, zwracać uwagę na te etykiety, na zawartości składników odżywczych, dobierać bardzo fajnie te sobie kuracje, to również postanowiłem pójść dalej i zrobić uprawnienia zawodowe zarówno naturopaty, ale i również zielarza fitoterapeutycznego. Czyli kolejne dwa zawody zdobyłem i mam uprawnienia, powtarzam, zdane egzaminy państwowe, w związku z powyższym mogę się posługiwać tego typu uprawnieniami i wykonuję swoje obowiązki zawodowe w oparciu o szereg informacji, które potrzebuję od swojego klienta, rozmówcy uzyskać. I dobierając teraz tą właśnie kurację, tą suplementację, oczywiście ona jest konsultowana też z lekarzem i tutaj mój klient sam decyduje, czy po prostu wprowadza taką suplementację do swoich, powiedzmy, kuracji, czy tylko i wyłącznie bazuje na tym, co lekarz zalecił. Bardzo dużo osób akurat ma przeciwwskazania, więc też tą suplementację ostrożnie bardzo dobieramy, ale pamiętajcie Państwo, że również patrzę na to w ten sposób, żeby mój rozmówca dostał odpowiednie zalecenia dietetyczne i w tych zaleceniach dietetycznych ja również uwzględniam grupę krwi. Bo to, co jest dobre dla mnie, niekoniecznie będzie dobre dla ciebie, chociaż mamy jednakowy problem zdrowotny. Zwróćmy uwagę, na przykład grupa krwi zero, jest ona, wywodzi się z grup ludów takich pierwotnych, którzy tylko i wyłącznie co robili? No latali i polowali. Polowali na wszystko, co dali radę upolować i zjeść. A już z kolei grupa krwi A całkowicie odmiennie. To nie jest grupa myśliwych, to jest grupa typowych farmerów, ale rolników, którzy uprawiali ziemię. Czyli zupełnie inne po prostu mamy zalecenia żywieniowe. Dlaczego tak jest, że sportowcy, którzy osiągają bardzo fajne efekty, oni bardzo przestrzegają diety zgodnej z grupą krwi? Czyli jednym z naszych elementów układanki będzie właśnie wspomniana rozmowa na temat grupy krwi. Czyli będziemy rozmawiać, w jaki sposób się odżywiać zgodnie z grupą krwi. I teraz, jeżeli już to weźmiemy pod uwagę, to pamiętajmy, że na, my w tym właśnie jedzeniem, co możemy zrobić, spowodować sobie albo powstawanie stanów zapalnych, albo to wyciszać. Jeżeli w grupie krwi A, która praktycznie Nie powinna stosować mięsa okazjonalnie, naprawdę nieduże ilości, siedemdziesiąt sto gram na dobę, to jeżeli ja będę się opychać mięsem, przyczyniam się do powstawania stanów zapalnych. To pytanie moje jest takie, po co tobie w tym momencie na przykład suplementacja, skoro ty nie chcesz eliminować przyczyn powstawania tego swojego schorzenia? Czyli zwracajmy uwagę na ilość elementów, które wpływają na to, co się dzieje w twoim organizmie. Na przykład w twoim organizmie może być tak, że masz zaburzenia na poziomie komórkowym, a tylko i wyłącznie dlatego, że masz niedobory omega trzy. A omega trzy z kolei przywraca elastyczność błon komórkowych, wycisza stany zapalne tego organizmu. Ale jednocześnie też nasza omega trzy powoduje to, nasza w sensie tego, co my dostarczamy do organizmu, ona jest w rybach, ona jest oczywiście w jakichś tam produktach pochodzenia morskiego, jak owoce morza, czy jakimś tam planktonie. Również jest w olejach roślinnych. Przy czym tutaj ja jestem akurat dużym zwolennikiem stosowania omegi trzy morskiego pochodzenia, bo ona jest krótkołańcuchowa, bogata w kwasy D H A i E P A. Czyli to jest dla mnie, z mojego punktu widzenia, dużo bardziej wartościowe. I zwracajmy uwagę nie tylko właśnie na to, że to jest jakaś fajna, dobra omega, ktoś tam dobrze o niej powiedział, ale cyfry niech zadecydują. Jeżeli ja na przykład dostaję ofertę współpracy, słuchaj, masz tutaj to i to, bardzo fajne wszystko, dobrze, pokaż mi skład produktu, czy mój klient będzie z tego zadowolony i będzie mieć efekty. Bo w momencie, kiedy ja na przykład dostaję na czarno, na białym napisane, że tam jest dziewięćset miligramów kwasów D H A i E P A, a ja z kolei mam w ręku produkt, który ma dwa tysiące trzysta czterdzieści miligramów tychże kwasów, to wolę w ten drugi produkt. Po co mój klient ma płacić dwa razy za to samo? I teraz, szanowni państwo, żyć zdrowo, ale jak? Autorski program, który poświęcony jest na wielu płaszczyznach, dosyć dużo rzeczy sobie omówimy, bo jeżeli zwrócimy też uwagę, że powstają sklepy ze zdrową żywnością, które muszą spełnić nie wiadomo jakie certyfikaty, jakie pozwolenia, co muszą dostać, to pytanie, co jest w tych pozostałych sklepach? Bo one jakoś nie muszą certyfikatów dostawać, tam można praktycznie dać wszystko. I teraz, co się dzieje z tymi właśnie dodatkami żywnościowymi, E coś tam? One są na przykład określone i to, w, to są naprawdę, wygooglujcie to sobie, poszukajcie, bo ja nie chcę wam niczego zasugerować na zasadzie, że tak jest, wy sobie to sprawdźcie. Wujek Google naprawdę świetnie wam to podpowie, jak wygląda na przykład sytuacja z E sto trzydzieści jeden na przykład, czy tam jakimś E trzysta trzydzieści, czy jakimś tam E dwieście coś. I teraz się okazuje, że one są zakwalifikowane i powtarzam, to naprawdę znajdziecie na sieci, że one są na przykład rakotwórcze, powodują uczulenia, są na przykład alergie na to, zaburzenia krążenia wywołują, przyczyniać się mogą do powstawania cukrzycy. I teraz moje pytanie, skoro wiemy, że to jest w tym pożywieniu, a ja nie jestem w stanie sobie wyprodukować u siebie na podwórku i w garażu jedzenia wolnego od tych niestety wszystkich pestycydów używanych do produkcji, antybiotyków i innych rzeczy, w związku z powyższym uważam, że jesteśmy skazani na tą już suplementację, żeby nawet robić oczyszczanie organizmu i uzupełniać niedobory składników odżywczych, których w pożywieniu niestety w ciągu ostatnich czterdziestu lat praktycznie nie ma.
Jeżeli badania pokazują, że na przestrzeni tych lat zawartość witamin, minerałów spadła o dziewięćdziesiąt procent, nawet o dziewięćdziesiąt procent, a wielokrotność y, użycia pestycydów idzie w drugą stronę, więc ja w tym momencie co mam? No niestety to, co dostaję w pożywieniu i, to, i mój organizm tak wygląda. Kiedyś taki fajny był program, Jesteś tym, co jesz. A wiesz o tym, że jesteś tym, co przyswoi twój organizm? Jeżeli ja dostarczam organizmowi pełno różnego rodzaju składników, powiedzmy niekoniecznie zdrowych, to moje pytanie następuje, co się dzieje z twoimi jelitami? One są zaśluzowane. Być może w tych twoich kostkach jelitowych jest wszędzie nieprzetrawionego, nieprzesuniętego, niewydalonego kału, który twardnieje, powodując kamień kałowy. Udowodniono już badaniami, że dorosły człowiek ma kilka kilogramów kamienia kałowego. I teraz co się dzieje? No twoje kostki jelitowe, skoro nie mają drożności, nie są w stanie pochłonąć składników odżywczych, więc potrzebujesz co zrobić? Oczyścić ten organizm. I najlepszą formą, słuchajcie, jest detoks endogenny. Na temat detoksu endogennego akurat też została przyznana Nagroda Nobla, bo badania są naprawdę rewelacyjne. Bardzo lubię się nimi posługiwać, pracować nad tym, robić osobne wykłady, ale ten detoks endogenny warto, szanowni państwo, również wspomóc fitoterapią. Dlaczego? Bo dla mnie bardzo kluczową rzeczą jest coś takiego jak chlorofil. Na temat zielonek jest bardzo dużo informacji pozytywnych. I teraz też musicie wiedzieć, że mogą być przeciwwskazania do zielonek. To nie jest tak. I teraz znowuż analizując ten rynek zielonek, jest kilka bardzo dobrych firm. Nie mogę powiedzieć tutaj złego słowa o tym. Natomiast jestem bardzo dużym zwolennikiem polskich produktów. Wbrew pozorom Polacy produkują, słuchajcie, rewelacyjne produkty, bo na przykład chlorofil liposomalny uważam za mistrzostwo i taki mój numer jeden. Produkt, który stale stosuję. On jest pozbawiony mięty. Chlorofil akurat wydobyto tylko i wyłącznie z liści szpinaku, czyli to nie są zmielone liście szpinaku, tylko i wyłącznie sam chlorofil pozyskano, ale wzbogacono na przykład ten produkt o już młody owies, który też jest bardzo cenionym składnikiem odżywczym. Jest tutaj dołożona lucerna, jest tutaj dołożony morszczyn, ale forma liposomalna to znowu jest bardzo ciekawa rzecz, bo liposom to jest taka podwójna otoczka lipidowa, w której jest zamknięty właśnie składnik odżywczy, a liposom z kolei trafia bezpośrednio do odżywienia komórkowego z pominięciem strat, bo liposomy mają tą samą właśnie strukturę, co nasza komórka, czyli całkowicie nie ulega nic jakimś tam biodegradacji, nie ma żadnego konfliktu przejścia składnika odżywczego. Ale żeby znowuż też to się zadziało, to ja potrzebuję tej omegi, żeby właśnie ta omega przywróciła elastyczność błon komórkowych. I teraz popatrzcie Państwo, jak nasz organizm jest skonstruowany, ile rzeczy on potrzebuje, żebyśmy my właściwie funkcjonowali. Jeżeli ja już wiem, że potrzebuję na przykład antyoksydanty, wiem, że potrzebuję na przykład witaminę C, wiem, że potrzebuję magnez, to teraz ja również potrzebuję aktywatorów do tego wszystkiego. Tutaj taka wzmianka też na temat magnezu. Słuchajcie, magnez bierze udział w trzystu sześćdziesięciu procesach życiowych. Co to oznacza dla mnie?
Czy jest przy wątrobie jakaś szufladka z magazynem? Magnez chodź, bo trzeba coś tam zrobić? Nie. Mamy coś takiego, że my musimy go dostarczać codziennie, na bieżąco, bo inaczej nasz organizm po prostu zaczyna mieć reakcję łańcuchową. Niedobory zaczynają się dziwnymi etapami kończyć. Pogorszenie zdrowia. I teraz ja, żeby dostarczyć ten organizm do naszego organizmu, jestem zwolennikiem, bardzo dużym zwolennikiem stosowania różnych kąpieli magnezowych, różnych właśnie chlorków magnezu, z tego względu, że przez skórę najlepiej magnez się wchłania do krwioobiegu. Możesz używać oliw magnezowych. Tutaj sobie kup jakąś sól Epsom czy jakąś oliwę magnezową, smaruj skórę. Jeżeli natomiast nie masz wanny, nie masz możliwości, nie masz przestrzeni na to, żeby właśnie takie kąpieli zażywać, czy na przykład za przeproszeniem usiąść sobie na taboreciku, miska z gorącą wodą, wsypać taką sól dwadzieścia minut, poczytać książkę, odpocząć, zrelaksować się. Pomijam już fakt, że w tym momencie robisz sobie przyjemność, to jeszcze dostarczysz ten magnez, ale nie masz przestrzeni, mogę to zrozumieć, bo nie każdy ma taką przestrzeń. To jeżeli już mam suplementować magnez w postaci jakiejkolwiek kapsułki, czegokolwiek, to jestem dużym przeciwnikiem jakichś tam rozpuszczalnych magnezów i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest złe, ja jestem po prostu tego przeciwnikiem, nie toleruję tego, w sensie takim, że mój żołądek tego nie toleruje, ja się potem źle czuję. Wolę już suplementować w kapsułkach H P M C, specjalne kapsułki, które są jeszcze ze spiruliny, także mój organizm dostaje i spirulinę, ale magnez, który akurat jest... Przechodzi przez żołądek i dopiero się uwalnia w jelitach, więc to jest zupełnie też inna suplementacja, inna klasa suplementacji. Ten magnez oczywiście jest połączony z witaminą D trzy, B sześć, trzy formy magnezu, więc bardzo ciekawe rozwiązanie. Natomiast i tak będę sugerował, jeżeli masz możliwość, korzystaj z oliw magnezowych i nacieraj sobie skórę lub właśnie kąpiele. Ale teraz z tym wszystkim, szanowni państwo, jeżeli wiemy, że mamy różnego rodzaju problemy zdrowotne, czyli zaczyna się nam bardzo duży problem w jelitach, bo mamy coś takiego, że nasz organizm jest tak skonstruowany, że dziewięćdziesiąt procent wszystkich impulsów idzie z jelit do mózgu, a dopiero dziesięć procent z mózgu do innych narządów. Czyli to nasz organizm musi tak funkcjonować, żeby w jelitach był porządek, aby to wszystko poszło do przodu jak należy. I teraz dbajmy o te jelita, czyli musimy przeprowadzać ten detoks, przywracać pH. Zaczynamy od żołądka, bo tutaj też mamy taką informację, że nasz żołądek jest od czegoś, jakieś rzeczy musi zrobić, funkcjonować jakoś. Czyli my musimy przywrócić pH organizmu, zacząć od pH żołądka, wyregulować te soki, te wszystkie enzymy, zadbać o te jelita, odbudować całą tą naszą odporność, jelita uszczelnić i aktywować wszelkiego rodzaju procesy biochemiczne naszego organizmu. I na przykład takim kluczem dla mnie, będę też się tutaj bardzo mocno przy tym upierał, to jest coś, co się nazywa glutation. Słuchajcie, i też to glutation na glutation, to też można o tym książki pisać. Glutation najlepiej się wchłania przez śliniankę.
Czyli tak samo jak osoba, która ma problemy z sercem, stosuje nitroglicerynę pod język, tak samo stosuje się właśnie glutation czy terapię C B D. I teraz tym wszystkim ten glutation jest, słuchajcie, matką wszystkich antyoksydantów w organizmie. Co to oznacza? Jeżeli ja dostarczam organizmowi witaminę C, nie wiem, selen, witaminę E, cokolwiek dostarczam, co jest antyoksydantem, a mam braki glutationie w organizmie, słabo te niestety antyoksydanty działają. Czyli w tym detoksie endogennym, żeby zaszło to zjawisko autofagii, żeby ten organizm mógł się regenerować, to szanowni Państwo, ja potrzebuję, powtarzam, uruchomić pewien cykl w organizmie. Etapami to wszystko przygotować i dopiero pójść w kuracje kierunkowe. I teraz moim zadaniem będzie tutaj pokazać Państwu, uczulić na pewne informacje. Raz czytamy etykiety, nawet słuchajcie, idziecie śmietanę kupić, czytajcie, czy to jest śmietana. Bo też miałem taką przygodę, że gdzieś tam potrzebowałem kupić śmietanę i się okazało, że tam nie było nic o nazwie śmietana na tym składzie I N C I. Czyli patrzymy, co tam jest, czy tam są jakieś oleje palmowe, po co to kupować? I teraz tym wszystkim, szanowni Państwo, te wszystkie etapy pozbieramy sobie w jedną taką całość podzieloną tylko i wyłącznie na kolejne odcinki, żeby łatwiej było Wam to wszystko zrozumieć. Ja oczywiście Ciebie zapraszam do tych rozważań, do przemyśleń i do tego, żeby sobie spokojnie później zawsze wygooglować. I teraz tym wszystkim dbamy też o swoją skórę, tak żebyś mogła, mógł nie dawać chemicznych komponentów. I tutaj będę na przykład Tobie pokazywać bardzo ciekawe rozwiązania z zakresu już kosmetyki bankietowej, suplementacyjnej. Etapy. Ja Tobie dziękuję za poświęcony czas, za uwagę i oczywiście zapraszam do następnego odcinka.